Czas wyjaśnić etymologię nazwy Postojna. Otóż znaczy to dokładnie tyle, co postój. Muszą Państwo wiedzieć, że kiedyś wiódł tędy bardzo ważny handlowy szlak. Postojna leży dokładnie w połowie drogi pomiędzy Triestem a Lublaną. I właśnie tutaj furmani wiozący czy to drewno do Triestu na budowę statków, czy też zamorskie towary, które do tego portu przywieziono, urządzali sobie popas. I na stole przed sobą mam dokładnie to samo, co jadali kiedyś furmani. Zacznijmy otóż od tej miski, od zawartości tej miski. To jest, drodzy Państwo, coś, co po słoweńsku nazywa się zasieka, czyli rodzaj smalcu. Tym się różni od naszego, że jest znacznie bardziej mięsny. Tutaj coś, czego niestety w Polsce nijak nie znajdziecie. To jest kisla repa, czyli kiszona rzepa. Rzepę kroi się tak jak kapustę, a następnie dokładnie w ten sam sposób kisi. Ten wspaniały twarożek nazywa się po słoweńsku skuta. Bardzo tłuściutki, bardzo przyjemny twaróg, który miesza się tradycyjnie ze szczypiorkiem oraz z czymś, czego gałązki mamy w tym oto dzbanku. To jest mianowicie świeży estragon. I posiekane liście estragonu oraz szczypiorku do tego trafiają i to tworzy rodzaj miejscowego, smacznego sera. Tutaj mam oliwki, również stąd, no może nie dokładnie stąd, ale już 40-50 kilometrów w stronę morza właśnie takie oliwki rosną. No i coś, co jest naprawdę piękne, właśnie to oświetlam, to jest, drodzy Państwo, prszut. Zresztą prszut tutaj w Krasie udaje się znakomicie, ponieważ on właśnie w jaskiniach dojrzewa. No może nie aż w tak spektakularnych, ale jest tutaj jaskiń bardzo, bardzo dużo. Ja teraz ukroję kawałek prszuta. On spoczywa na takim specjalnym postumencie, który ma marmurowy blat, żeby to wszystko stabilnie mogło stać. I teraz koniecznie ręcznie prszut należy kroić. Właśnie takim długim nożem pod kątem trzeba to czynić, lekko nóż dociskając i wykrawując jak najcieńsze plasterki. Myślę, że dzięki tak zwanej czołówce najlepiej Państwo zobaczą, jak to wspaniała jest wędlina. Naprawdę porównywalna w smaku z najlepszym prosciutto czy też jamon serrano. Kapitalna rzecz właśnie stąd. No ale obraz jeszcze byłby głęboko niepełny, gdyby nie pokazał Państwu tego, co pod tradycyjną białą ściereczką spoczywa. Wspaniały, domowo robiony, wielki słoweński chleb. Chleb z rozmarynem, czyli kruch z rozmariną. Drodzy Państwo, w Słowenii moim zdaniem Mamy jedne z najlepszych chlebów na świecie. No i w ten sposób możemy już skomponować posiłek, który jadali tutaj furmani i coś, z czego okolica dumna jest nadal i czym częstuje turystów. No właśnie takie oto proste rzeczy. Chleb, zasieka, prsiut, kisla repa oraz oliwki i skuta z dodatkami. Wystarczy godzina drogi od Lublany, zresztą niezwykle porządną autostradą, by znaleźć się nad Adrią i odnaleźć takie miasteczka jak to. Jestem w Piranie i myślę, że najlepiej Państwo zrobią, jeśli sami poczują smak Słowenii, przybywając tutaj. Kłaniam się, do widzenia.